No, okazało się, że pralka mi przecieka. Jest to wąż od wody. Więc pewnie trzeba będzie dokręcić go jakoś mocniej. Ale nie mam żadnych narzędzi tak naprawdę. I uszczelka jest po prostu zużyta, bo jest niesymetryczna. Musiałem po prostu gdzieś iść i ogarnąć tą uszczelkę. Nawet jak się dociśnie do końca, to i tak jest po prostu szpara. No i cieknie przez to. No, taki lekki problem, ale...